Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Tomek niedawno wrócił z odstawy rzepaku i ładujemy resztę pszenżyta też na sprzedaż. Mamy pełno u siebie na górze dla świń. Także tutaj teraz to, co zostało w silosie, resztę właśnie ładujemy na sprzedaż. Żmijeczka powoli wybiera. Powiem Wam, że te moje rozwiązanie, które zastosowaliśmy, a mianowicie zasilanie kabla o tędy i tutaj sprawdza się jak najlepiej. Najważniejsze co, myszy tego nie gryzą. Jest gitara. Jest gitara. Były co do tego obawy, czy to akurat na pewno zda egzamin, ale jak sami widzicie, żmijka działa. Teraz akurat ją wyłączyłem, bo żeby za dużo też nie pobierała, żeby mi się nie wyłączył, bezpiecznik nie wyskoczył. Także no, cycuś glancuś jest. No cycuś glancuś. Rura, tak jak widzicie, nie wygięta w ogóle przy tym naporze pszenżyta, czy tam, czy też rzepaku. Rzepaku akurat mamy tam już puściutko. Wszystko gra tak, jak się należy. Za chwileczkę wskoczę tutaj jeszcze do silosa. Trzeba będzie właśnie to podgarniać. Wyczyścimy go, załadujemy i będziemy mieli z głowy już. Można wtedy powoli myśleć o przygotowywaniu silosów pod żniwa. Przyszedłem specjalnie na pole tutaj kukurydzy, żeby Wam zobrazować jedną kwestię. Jak wiecie, wyzwanie X nadal trwa. Już niedługo będziemy robili analizę porównawczą w kukurydzy, w grochu. To, co było w poprzedniej edycji, czyli pszenica, rzepak, i tam już, że tak powiem, zaczęliśmy pokazywać, co się dzieje na grochu. Tak teraz, tak jak mówię, przyjdzie czas na kukurydzę i przyjdzie czas na groch. Takie właściwe już naprawdę nasze lustracje. Pokrótce, chociaż szczerze Wam powiem, że to nic z tego mojego pokazywania, bo co? Bo to, że kamera no nie oddaje tego. Nie, nie, nawet nie ma opcji. W tym polu, na tym polu, o, tak jak widzicie tutaj, tak. Przejechałem, wjechałem od ogrodzenia, od rodziców posesji. Przejechałem w jedną stronę, w drugą stronę i do połowy wróciłem, bo później właśnie zawinąłem tam i wyjechałem tamtędy. Tak zrobiłem na tym polu. No i tutaj teraz, co stoimy w tym rządku, ten rządek, żeby was teraz nie skłamać dobrze, Przejdziemy tutaj dalej. Tu na pewno, bo tu gdzieś ścieżka wyjeżdżana była. Tu jest zastosowany produkt X, a tu już na poprzeczniaku tego produktu nie ma. Wyrwę Wam, bo to trzeba zobrazować. Pokrótce roślinę. Ciach. To jest roślina z produktem. A, to pierwsza z brzegu, bo na poprzeczniaku, tak jak mówię, nie stosowałem. To jest roślina bez produktu. Mam nadzieję, że to widać gołym okiem. Już nie mówię o systemie korzeniowym, ale pokrój, wygląd rośliny. Bez owijania w bawełnę. Ja wiem, że to jest trudne do uwierzenia i wręcz aż nie do uwierzenia, ale szczerze Wam mówię z ręką na sercu, że to jest, tutaj nie był zastosowany produkt, a tutaj był. Robiłem to też wszystko z ręki, stąd też widzicie, tutaj taki kawałek niewłączona sekcja, a już dalej włączona. Nie robiłem tego na automacie, z tego względu, że no nie objeżdżałem pola dookoła, nie zarysował mi dookoła, więc automatycznie też nie mógł wyłączać, bo wiadomo, to by się nakładało i robiło wielkie, wielkie boom. Stąd też z ręki, musicie mi uwierzyć na słowo, naprawdę. Dwie ścieżki i kawałek tamtej jest przejechana z produktem, reszta bez. Myślę, że gołym okiem widać różnicę. Mam nadzieję, że na grochu będziecie widzieć, tak jak kamera to oddaje. Tutaj jest przerwa, bo był taki niedojechany przejazd, więc spokojnie możemy tutaj 3 metry określić jako to miejsce. I zaraz Wam tutaj pokażę wszystko, jak to wygląda. Jak to wygląda. Jak tak się schylę, czy to pokażę? Nie pokażę. No nijak. Tu mamy po tej stronie zastosowane właśnie bakterie, produkt X, po tej nie. Delikatna różnica w wysokości jest. Myślę, że to jest jakieś no 5, zależy, 5-10 cm, więcej nie. Zobaczymy, co korzeń pokaże. Dobrze, że ten ostatni opad był taki obfity. Przynajmniej będziemy mogli sobie korzonki dokładnie, dokładnie sprawdzić. No i tyle. Skuteczność zabiegu, tak jak widzicie, czyściutko, prócz fiołka, ale to nie jest, no, nie wiem, czy nie pokazałem tak, prócz fiołka, ale to nie jest znowu żaden problem. Nawet i w plantacji nasiennej czyściutko jest, jednoliściennych nie ma.
Gitara. Gitara i jeszcze raz gitara. Dobra, idę, bo chłopaki mnie tę czwórkę rozbierają. Żeby czasem na złomie nie wywieźli. No i cóż, obrządki i będę zabierał się za zabieg T3 w pszenicy. Więcej oczywiście dowiecie się już wkrótce. Tak jak powiedziałem, T3 wlatuje na pszenicę. Zacząłem od pszenicy po kukurydzy. Objawy żerowania skrzypionki. Zobaczcie, co ona tutaj porobiła. I tutaj siedzą larwy. Tak, kłosy wyglądają bardzo ładnie. Jak po kukurydzy to jest ok. 2, 4, 6, 8, 10 pięter. Zdarzają się te kłosy, które wyglądają dużo ładniej, ale też są takie mniejsze, tak jak tutaj. O. Ale ogólnie plantacja wygląda bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Jak po kukurydzy to jest ok. Łan usztywniony, zobaczcie, jak ta pszenica wraca. Jest dosyć czysty. Co prawda pojawiają się mączniaki. Stąd też ten zabieg. Przydałaby się jakaś morfolina, ale na kłos podawać morfolinę nie bardzo. Stąd też zwykły protykonazol w ilości 120 gram na hektar i tyle. O, dorosła skrzypionka poleciała, także no wygląda to dobrze. Za chwilę wjadę w pszenicę nasienną, też Wam tam pokażę, jak wygląda i przede wszystkim kilka słów o stokłosie. Mam nadzieję, że nie zapomnę powiedzieć, ale mam to gdzieś w głowie, także będę na pewno starał się o tym mówić. Na sam koniec plantacja elektry. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. No i cóż mam powiedzieć. Ten deszcz, który spadł ostatni w ilości... No, stacja ta, która stoi koło domu, pokazała, że to był opad 76 litrów. Czy to wierzyć można? Sądząc po tym, jak tej wody było dużo, jak ona została skumulowana w dołkach i ile jej było, myślę, że można wierzyć tej stacji. Wydaje mi się, że jest ona no, dosyć, dosyć dokładna, także powiedzmy, że tego się trzymajmy. Nie ma sensu w ogóle mówić, czy taki opad był dobry, czy zły. Deszcz spadł, koniec, kropka, tego się trzymajmy. I można tylko napomknąć, że on uratował tutaj plony. No zawsze jak ja gdzieś coś chcę nagrywać, To mi tutaj ktoś dzwoni. Mniejsza z tym. Uratował. No, co tutaj zostało uratowane? Mianowicie, no, woda na kłos jest naprawdę niezbędnym ogniwem, który no musi, musi, musi być. I tutaj kropeczka. Nie ma co się nad tym za bardzo rozwodzić. Tak musi być. Spadło. Jest petarda. Kukurydza, petarda. Jeżeli chodzi o wodę. Groch, petarda. Jęczmień, pszenica jara, bajka. I tyle. Tyle w temacie. Miałem wam powiedzieć kilka słów odnośnie właśnie stokłosy w uprawach nasiennych. Wiele było komentarzy typu, że nie powinienem siać na reprodukcję materiału, ale powiem wam szczerze, jest tutaj gdzieś prawda poniekąd, ale walczę z stokłosą już chyba szósty rok, więc sumą rzeczy no nie ma możliwości, żeby ona była. Naprawdę, uwierzcie mi, ja też nie chcę nikomu wcisnąć jakiegoś badziewia. Sam bym nie chciał, żeby u mnie na polach pojawiła się stokłosa, bo to jest cholerstwo. Wiem, o czym mówię, bo z tym walczę, tak? Wiem, co to jest za cholerstwo, więc uwierzcie mi, naprawdę na słowo, nie chcę, żeby u was pojawiła się tego typu roślina w plantacji, jakiejkolwiek, czy to pszenica, pszenżyto, czy cokolwiek innego. Nie chcę i do tego nie dopuszczę. W tym roku tak samo poszła Awoksa właśnie po to, żeby tej stokłosy nie było. Jeszcze raz powtarzam, po to, żeby jej nie było. I nie ma. Najważniejszym punktem w walce z stokłosą jest nie dopuścić, by ona wyrzuciła wiechę. Jak wyrzuci wiechę, to już jest po ptakach, to już tam od razu plantacja powinna być odrzucona i tutaj bez dwóch zdań. Jeżeli gdzieś ona się tam pojawi, mówię pojawi, ale w formie takiej, wiecie, że gdzieś ona tam liście dopiero wypuszcza, pal jeli licho. Naprawdę, niech sobie ona jest, ona dopóty, dopóki nie wyrzuca wiechy, nie wyda nasion, no to tutaj jest nadzieja, Że już nie wyrzuci. I po to właśnie też stosujemy. To nie jest tak, że polecimy jakimś herbicydem i on nam wyczyści stokłosę na żółto. No nie ma cudów. Jeżeli ona jest nietrafiona w fazę przy wysokiej dawce albo na początku zostanie zahamowana, rozwój zostaje zahamowany, nie rośnie i później z czasem, w zależności od dawki, ona zamiera. Jeżeli dawka gdzieś tam była za mała, wiadomo, ona się gdzieś tam pojawi, ale nie wywali wiechy. I to jest klucz do sukcesu w walce z stokłosą. To, że gdzieś tam jakaś trawka rośnie, to naprawdę, naprawdę to jest nic w porównaniu do wiechy. W jednej wiesze może być nawet 100 do 100 nasion. No to wiecie, co to się robi, nie? To już jest tragedia. I jeszcze raz powtarzam, uwierzcie mi na słowo, ja bym tego nie chciał na polach, a walczę z tym, wiem, co to jest za cholerstwo i nie chciałbym, i nie chcę, i nie dopuszczę do tego, żeby u kogoś z was z mojej plantacji nasiennej tego typu chwast się pojawił, czy też inny. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.